Hej, witam was w kolejnym odcinku serii Waszej Epickiej Bitwy. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie gracz proligowy, członek drużyny Pentasports, a dokładnie RagingPotato na czołgu M czterdzieści osiem Patton. Zazwyczaj właśnie tak jest, że kiedy ma się jakąś fajną bitwę, muszą być jakieś minusy tej bitwy. I w tym wypadku minusem jest to, że kolega, e, bitwę wcześniej miał pewne problemy z artylerią. No niestety czasami tak jest, że jak strzelamy artylerią, pociski nie latają tam, gdzie trzeba, no i kolega no jest niebieski. To oczywiście jest pewien minus. Możecie uznać, że o, strzela do swoich, no ale wiecie dobrze, jak to jest czasami artyleria nie strzela tak, jak chcemy. W każdym razie mm, mamy mapę Cichy Brzeg. Losowanie oczywiście z kilkoma dziesiątkami. Jedna artyleria G W Tiger, no ten mocniejszy niestety. No i kolega, tak jak chyba się powinno jechać medami, jedzie na linię jeden, dwa. Ja muszę przyznać, że Pattonem nie gram. Uważam, że jest to przeciętny czołg średni dziesiątego poziomu, ale szanuję wybór Raginga. Na pewno ta bitwa udowodni, że Patton jest niezłym czołgiem. Zaczyna się od standardowego, czyli od darmowych uszkodzeń. To trzeba zrobić na początek, aby bitwa była w miarę okej. Udaje się trafić raz Revalorisa, a teraz Pantera osiem osiem, która tutaj no nie ma szans. Mówmy się, pierwszy problem tej bitwy jest taki, jeżeli chodzi o drużynę przeciwną, że yy, tutaj nie ma dziesiątek. Nie ma dziesiątek średnich, które przecież no muszą tutaj być, żeby bitwa była wyrównana, więc yy, musiały się stać dwie rzeczy, aby przeciwnicy nie przegrali tej strony. Albo pojechałyby tutaj czołgi ciężkie, takie jak A X pięćdziesiąt B lub I siedem, albo przeciwnik nie powinien tutaj wysłać żadnych czołgów ósmego tieru, bo to jest po prostu bez sensu, także już widzimy jeden błąd. Jeżeli nie ma tutaj wsparcia, no to nie jedziemy czołgiem ósmego poziomu, który przecież nie ma szans. Także yy, no tutaj pierwszy błąd drużyny przeciwnej. Raging oczywiście wykorzystuje to, że tutaj przeciwnicy są rozbici. No i na razie pompuje ósme poziomy. Kanon jak Panzer, na pewno fajny premium ósmego poziomu, szkoda, że jeszcze nie mogę, nie mogę go mieć. Pantera druga, która tutaj próbuje snajpić, no ale również wiadomo, naraża się na ogień od Raginga i nie tylko. Borsuk również trafiony. Raging na razie bardzo dobrze szanuje swoje H P. Dobrze wie, że ono się może przydać później, także na razie głównie darmowe strzały. Teraz podjeżdża bliżej, aby jednak podobijać tego Borsuka i Kanon jak Pancera. Kanon jak Pancer na czternaście H P.
Jeden strzał powinien wystarczyć, wydaje mi się, że T sześćdziesiąt dwa A tutaj go dobije. cztery i pół tysiąca uszkodzeń. Wydaje mi się, że zaraz uda się znaleźć artylerię. Na drugiej stronie wygląda to troszeczkę gorzej. Wydaje mi się, że tam przewagę liczebną mają siły wroga. Szczególnie dziesiątki, tak? Bo tam jest sporo ósemek z drużyny Raginga. Widzimy, jak Panterę dwa, która tutaj będzie chciała teraz zadać trochę uszkodzeń, wyjechała dość niefortunnie, ponieważ pokazała prawie cały czołg. No, szczęśliwie dla niej udało się szybko zgrać i trafić raz Raginga. Ym, no, to nie jest dobry wybór. Mimo że trafia i przebija, yy, Raginga, tak jednak powinien bardziej szanować swoje H P tym jak Panterem. Teraz jest już na hita. Raging trochę przytankował i to trzeba przyznać. Trochę pechowo, bo jednak tak jak Panterą strzelać z woleja i przebijać, to trzeba mieć szczęście. Teraz trzeba się skupić na tym, aby dobić czołgi na tej stronie mapy. A M X pięćdziesiąt B wystrzelił już chyba dwa pociski. Teraz albo ładuje, albo dalej trzyma dwa. A T piętnaście widoczne, jest przestrzał między wagonami, ale o tyle trudno, że ten A T piętnaście jest w miarę dobrze ustawiony. Trzeba będzie podjechać bliżej. Tutaj troszeczkę mniej szczęścia z celowaniem. Najlepiej byłoby strzelić oczywiście z Golda, aby mieć pewność przebicia, ale też podkalibrowymi spokojnie się przebija. Patton ma wystarczająco dużo penetracji, prawie dwieście siedemdziesiąt. Pamiętajmy, trzysta dziewięćdziesiąt uszkodzeń. A M X pięćdziesiąt B prawdopodobnie przeładował i teraz ma cztery gotowe pociski, więc trzeba uważać. Raging już jest na oparach. Wynik bitwy póki co dziewięć siedem. O, już troszeczkę gorzej, dziewięć osiem. No i teraz jeszcze trzeba wziąć pod uwagę, że ten Conqueror chyba zginie. Dokładnie. Ten M X pięćdziesiąt B bardzo dobrze to rozegrał, według mnie. Świetnie tam wyeliminował te dwa czołgi. No i teraz pytanie, jak to wygląda na drugiej stronie. Raging ze swoją pulą H P nie może zaatakować A M X pięćdziesiąt B. To jest samobójstwo. To samo jak Panzer. W końcu ma Raginga na hita. Yy, trzeba głównie liczyć na to, że uda się wywrzeć presję kapem. Także to robi teraz Centurion i słusznie według mnie. T sześćdziesiąt dwa A będzie chyba szukał szansy na trafienie I S A siedem lub I S A trzy.
Raging jest chyba trochę zdziwiony obrotem wydarzeń. Nie wiem, dlaczego ten Centurion zjechał tam w dół, przecież no nie ma dużej szansy na wygraną z M X pięćdziesiąt B jak pancerem. Raging jest podświetlony, wydaje mi się, że no jak pancer go podświetlił faktycznie. No potem jest dość duży, więc z daleka go widać, niestety to nie jest sto czterdzieści. Bardzo dobry strzał w spód, aczkolwiek wiadomo, było ryzyko. No i teraz jak pancer ewidentnie będzie musiał się schować. Bitwa wygląda w miarę ok, dwanaście dziesięć. Na koncie Raginga prawie siedem tysięcy uszkodzeń. Jak pancer dość pasywnie tam dalej z tyłu. No i to jest właśnie to. Kiedy byłem na Cyprze, dużo z, z Wargamingiem rozmawialiśmy o złotej amunicji, o tym, jak to będzie wyglądało faktycznie z jej przyszłością. Wargaming podał, że głównie planuje znerfić T D ki dziesiątego poziomu i ich penetrację na godzie, czyli penetracja pokroju czterysta milimetrów, pokroju czterysta dwadzieścia milimetrów, taką jak ma obiekt dwa sześć osiem, jak pancer na godzie. Taka penetracja ma być zmniejszona, natomiast w mojej opinii penetracja na medach jest szczególnie O P, no bo takie pojazdy jak, jak pancer swoją grę głównie opierają na pancerzu, tak? Pancerz i działo. Kiedy nie mają tego jednego z tego, no to są już praktycznie bez szans, także no słabo to widzę, jeżeli dalej to będzie wyglądało tak, że medy mogą strzelać w te deki, które mają pancerz, a i takie spokojnie przebijają, tak? Raging jest sam z artylerią na trzy pojazdy, ale jak troszeczkę utrudnił życie, na pewno. Ale trzeba przyznać, że najwięcej błędów popełnili tutaj yy, w dwójkę medy. T sześćdziesiąt dwa A i ten Centurion niepotrzebnie tam pusznęli. Raging ma dalej problemy z pingiem. <laughs> No to jest słaba sytuacja. To musicie przyznać. Pojawia się I siódmy, który teraz jest widoczny. Chyba używa amunicji odłamkowo burzącej. Możliwe, że już się wystrzelał ze zwykłej. Wcale bym się nie zdziwił. No i tutaj bardzo dobry strzał w spód I S siedem.
G W Tiger może służyć jako takie światełko na tym środku. Natomiast no, on długo nie przeżyje, jeżeli na niego wyjadą. A M X pięćdziesiąt B czytał jak pancer. Rozwalam go w trimga. No i teraz zobaczcie. A M X pięćdziesiąt B jest po drugiej stronie. G W Tiger, tak jak mówiłem, no nie ma szansy i teraz mimo że posłużył jako światełko, tak jednak został zniszczony. Sytuacja Raginga jest o tyle trudna, że jeżeli wyjedzie na niego A M X pięćdziesiąt B, no to po prostu zginie, tak? Cztery pociski zrobią z niego y, klopsiki. Jak pancer, jeżeli strzeli z dystansu po poświetleniu y, od pięćdziesiąt B, również zdejmie Raginga na hita, więc jakakolwiek walka na krótkim dystansie nie wchodzi w rachubę. Trzeba ich zaciągnąć w pole, gdzie no nie będą mieli dużych szans. Najlepiej będzie ich ostrzelać z dystansu, a potem po prostu dobić. A M X pięćdziesiąt B pewnie też nie jest na tyle głupi, żeby zaatakować oczywiście od przodu, więc trzeba przewidzieć, że może pojawić się wszędzie. Póki co nie widać francuskiego czołgu ciężkiego. No i w tym momencie widzimy presję kapa. Co prawda to jest tylko jeden czołg, ale jedno jest pewne, no na pewno <clears throat> jest to A M X pięćdziesiąt B, jak pancer jeszcze raczej by nie dojechał. Co ciekawe, przeciwnicy nie decydują się kapować bazy. Dopiero teraz ponownie kapują. Wydaje mi się, że A M X pięćdziesiąt B chciał sprawdzić, czy tam nie ma żadnego, yy, nie ma żadnej niespodzianki w postaci Raginga w jakiejś dobrej pozycji, także to był powód, dlaczego tak yy, tam wyjechali. Na bazie widzimy dwa czołgi, także to jest na pewno jak Pancer i A M X pięćdziesiąt B. Teraz pytanie, jak na nich wyjechać. Ja osobiście wyjechałbym chyba od D dziewięć. Tam chyba najmniej by się mnie spodziewali. Raging ma już ostatnie sekundy na zbicie bazy. Także będzie musiał to zrobić raz, ale skutecznie. trzy, dwa, jeden i w kluczowym momencie udaje się zbić bazę. Jak pancer obrywa raz. A M X pięćdziesiąt B według mnie słusznie tutaj się pokazuje, zasłania jak pancera tak, aby jednak on dalej mógł kapować bazę, w razie czego gdyby Patton chciał uciec, czyli Raging. No i dalej kapują. Raging jest o tyle teraz załatwiony, że już nie może pojechać na drugą stronę mapy, nie ma na to czasu.
A z drugiej strony sam jest na hita, więc też wyjechanie w ten sposób nie wchodzi w rachubę. Musi ich zaskoczyć, a zaskoczyć może właśnie ich stąd, wyjeżdżając, pokazując głównie wieżę. dziesięć sekund do końca bitwy i teraz widzimy kawałeczek jak pancera. Górna płyta, ale szczęśliwie trafiona. Poziom zdenerwowania M X pięćdziesiąt B chyba wzrósł do stu procent. Teraz, kiedy teoretycznie wygrana była już na wyciągnięcie ręki, kolega raszuje środkiem pola i daje się ostrzeliwać Ragingowi jak kaczka. I teraz kluczowy strzał, który zostawia Raginga sam na sam z Jagdpanzerem S sto. Jagdpanzer pudłuje i w tym momencie jest szansa na odranie strzału w górną płytę i Raging nie pudłuje tym razem. No i tym samym wygrywa to starcie. Muszę przyznać, że M X pięćdziesiąt B przegrał tą bitwę. Mógł spokojnie jeszcze zdążyć i objechać Raginga, jak pancer kapał bazę, także tutaj nie byłoby problemu. No ale jadąc tak środkiem po prostu pozbawił drużynę zwycięstwa, także to był jego błąd. Ale z drugiej strony najbardziej należy pochwalić Raginga, który w ostatniej chwili zbił bazę w tej trudnej sytuacji, także to na pewno było najważniejsze. Zobaczmy teraz wynik końcowy tej walki. Raging za tą bitwę otrzymał prawie sto trzydzieści tysięcy kredytów, ponad dwa tysiące expa z premką, dokładnie dwa tysiące sto osiemdziesiąt jeden. Jeżeli chodzi o damage, to było prawie dziesięć tysięcy uszkodzeń, do tego jeszcze tysiąc po asyście. No i jeżeli chodzi na przykład o medale, to udało się zdobyć medal obrońcy, także duży kaliber, więc naprawdę bardzo, bardzo dobry wynik. Do tego jeszcze pięć ki, także naprawdę nie ma do czego się przyczepić. Szkoda, że były te lagi. Gdyby nie one, może udałoby się bardziej pomóc temu Centurionowi, no ale wiecie jak to jest. Nie każdy zawsze ma stabilny internet. Także to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Dziękuję Ragingowi za nadesłanie powtórki. Oczywiście życzę wam równie udanych bitew, jak nie lepszych. Dzięki, cześć.